Ukryte sztuczki w klawiaturze iPhone'a, o których nie wiedziałeś, już ci pokazuję. Jak chcesz komuś wysłać, ile jest stopni Celsjusza, to przechodzisz do klawiatury iPhone'a, następnie odpalasz sekcję liczb, przytrzymujesz cyfrę 0 i tutaj masz symbol stopnia. Na iMessage w iPhone'ie w ogóle nie musisz się męczyć z wpisywaniem wiadomości w sposób ręczny na klawiaturze ekranowej, ponieważ wystarczy obrócić iPhone'a, klikasz ikonę falistą w dolnej części i będziesz pisał w sposób odręczny. Jak chcesz mieć charakterystyczny efekt wibrowania podczas interakcji z klawiaturą, czyli wpisywania na niej różnych treści, wówczas przechodzisz do ustawień, następnie scrollujesz do sekcji dźwięki oraz haptyka. Odpalasz po przesunięciu dalej w dół sekcję czucie klawiatury i tutaj odpal haptykę. Teraz za każdym razem, gdy będziesz cokolwiek wpisywał na iPhone'ie, poczujesz to bezpośrednio pod palcami. Jak już bardzo często mylisz się podczas wpisywania różnych treści na klawiaturze iPhone'a, to po prostu potrząśnij iPhone'em, tekst zostanie usunięty. Jeżeli jednak zmieniłeś zdanie i coś omyłkowo usunąłeś, potrząśnij ponownie, a tekst zostanie przywrócony. Nie ma sensu, abyś ciągle używał backspace'a do kasowania i się z tym męczył. Później podziękujesz.